Przekroczyłem mroczny portal i nagle zamiast znajomego Azeroth uderza mnie powiew gorącego, suchego powietrza. Niebo ma kolor zaschniętej krwi, a ziemia przypomina wypalone cegły. To nie jest przyjazny świat, to Hellfire Peninsula. Pierwsze, co widzi każdy śmiały, który odważy się wkroczyć do Outlandu. Chodźcie ze mną, pokażę wam, co kryje się po drugiej stronie portalu. Dziś trudno w to uwierzyć, ale Hellfire Peninsula kiedyś była bujną dżunglą Tanaan. Rosły tu drzewa tak wielkie, że ich korony zakrywały niebo, a w powietrzu nosił się zapach żywicy i wilgotnej ziemi. To tu orkowie zbudowali swoją pierwszą wielką twierdzę, cytadelę siedzibę wodza Blackhanda. Wtedy jeszcze byli ludem związanym ze światem duchów i żywiołów, ale gdy porzucili szamanizm i dali się skusić czarnej magii Gul'dana Fel, wszystko zaczęło się psuć. Krok po kroku las obumierał, ziemia wyschła i popękała, zielone liście zmieniły się w pył, a niebo, tak jak je widzę teraz, przybrało odcień krwi. Idąc przez równiny Hellfire słyszę trzask pod stopami. To nie kamienie, to kości. Tysiące szczątków draenei wymordowanych w czasie marszu orków ku mrocznemu portalowi. Każdy krok przypomina mi, że ta ziemia stała się cmentarzem całego ludu. Hellfire Peninsula to jak księga bitew. Otwierasz jedną stronę, a każda następna to kolejna wojna. To tu orkowie zbudowali mroczny portal, przejście do Azeroth. Po drugiej stronie czeka ich ziemia obiecana, ale też początek pierwszej wojny, która pochłonęła wschodnie królestwa. Kiedy sojusz odbił oddech i przeszedł w kontrofensywę, to właśnie Hellfire stało się punktem zwrotnym. Podczas drugiej wojny armia Azeroth dotarła aż do portalu, by powstrzymać kolejną falę orków. Khadgar próbował zniszczyć przejście. Udało mu się zburzyć całą budowlę, ale magiczna rana między światami pozostała otwarta. Stojąc tu dziś, łatwo sobie wyobrazić, jak to musiało wyglądać. Żołnierze sojuszu na murach, orcze katapulty plujące ogniem, a w tle Hellfire Citadel, mroczna forteca górująca nad pustkowiem. Ale to nie był koniec. Orczy szaman Ner'zhul zamiast poddać się postanowił otworzyć więcej portali. Nie jeden, ale dziesiątki prowadzących do innych światów. Problem w tym, że Draenor nie wytrzymał takiej ingerencji. Świat rozpadł się na kawałki, a ocean zapadł się w pustkę. Jego miejsce zajął Twisting Nether, kosmiczna otchłań, w której do dziś dryfują fragmenty dawnego Draenoru. Hellfire Peninsula to jeden z tych fragmentów, który ocalał, ale nie jest już tym samym miejscem. To nie las, to nie raj, to wypalone serce planety. A ja, stojąc tu, mam wrażenie, że Ziemia wciąż pamięta tamten kataklizm. Czerwień skał wygląda, jakby planeta wciąż krwawiła po tej ranie. Kiedy pojawił się tu Illidan Stormrage, Hellfire znów stało się areną walk. Znalazł w cytadeli demona Magtheridona, który sprowadzał kolejne legiony przez portale Ner'zhula. Illidan go obalił, ale nie zabił. Uwięził go w lochach cytadeli, a jego krew uczynił trucizną i bronią, nowym napojem dla orków, którzy stali się Fel orkami właśnie.
Podróżując po Hellfire można zobaczyć ich obozy, zbrojne, brutalne, lojalne wobec Illidana. To nie orkowie, których znamy z Azeroth. To istoty wypaczone, szaleni wojownicy gotowi na każdą rzeź. Czuję, że Hellfire to miejsce, w którym natura dawno się poddała, a to co żywe to tylko cień samego siebie, czy to demony, czy orki, czy mutanci. Kiedy mroczny portal ponownie się otworzył, mieszkańcy Azeroth ruszyli do Outlandu i właśnie Hellfire Peninsula była pierwszym przystankiem. Do dziś pamiętam, jak gracze po raz pierwszy tu stanęli, czerwone niebo, płonące równiny i walka tocząca się tuż przed portalem. Sojusz miał swoją bazę w Honor Hold, stary fort, w którym większość żołnierzy to weterani, zmęczeni, postarzeni, ale wciąż walczący. Obok w ruinach Draenei powstała druga baza, Temple of Tel Hamat. Horda miała swoje miejsce w Thrallmar, pełne młodych wojowników wysłanych tu przez samego Thralla właśnie, a na zachodzie Falcon Watch, placówkę elfów krwi, którzy dopiero co przyłączyli się do Hordy. Idąc między tymi obozami wciąż spotykałem wrogów, demony Burning Legionu, Fel Orków, Illidana i nawet Arakkoa, dziwaczne ptasie istoty zamieszkujące skaliste rozpadliny. To miejsce to prawdziwy kocioł frakcji i wojny. Ale jest też jasny punkt. Mag'har orkowie, które nigdy nie napiły się demonicznej krwi. Sam jestem jednym z nich. W górach na północy stworzyły ukrytą wioskę. To oni przypominają mi, jak wyglądał ich lud, gdyby nie zdrada i chciwość warlocków. Spotkałem ich wodza, Jorina Dead Eye'a, syna słynnego Kilroga. I choć mają w oczach surowość, są dowodem, że nawet w Hellfire może przetrwać czystość i niezależność. To trochę jak samotne drzewo wyrastające na pustyni. Dowód, że życie potrafi znaleźć drogę, nawet tam, gdzie wszystko inne spłonęło. Ale Hellfire Peninsula to nie tylko historia i polityka, to codzienna walka o przetrwanie. Demony maszerują w Path of Glory, nieustannie karawana śmierci, gracze muszą bronić fortyfikacji, walczyć o surowce, niszczyć eksperymenty Kael'thasa na Fallen Sky Ridge, gdzie próbuje tworzyć skorumpowane kolosy. Tutaj nigdy nie ma ciszy, zawsze słychać kroki piekielnych machin, huk katapult albo ryk bestii. Hellfire żyje, ale życiem, które przypomina bardziej koszmar, piekło niż świat do zamieszkania. Tak wygląda Hellfire Peninsula. Ziemia, która była rajem, a stała się piekłem. Każdy krok to lekcja historii. Każdy kamień przypomina o wojnach, które zmieniły cały świat. Ale jest w tym miejscu coś jeszcze. Echo nadziei, bo nawet jeśli wokół są tylko popioły, to gdzieś wśród nich kryje się opowieść o przetrwaniu. Jeśli chcesz, bym zabrał cię dalej do Mokradeł Zangarmarsh, majestatycznych równin Nagrandu czy mrocznych dolin Shadowmoon Valley, daj znać w komentarzu. Dzięki wielkie i do mrocznego usłyszenia.